Na boku lewym i prawym. I tutaj w przypadku kręgosłupa lędźwiowego musimy się zająć wszystkim, co go otacza. Czyli tak samo zajmujemy się mięśniami brzucha prostymi, skośnymi czy poprzecznym, jak i również prostownikiem grzbietu czy mięśniem głęboko, głęboko leżącym mięśniem wielodzielnym. Czyli wszystko, co mamy dookoła kręgosłupa lędźwiowego, żeby go zabezpieczać, żeby go wspomagać w jego pracy, powinno być, yy, powinna być wykonana nad tymi mięśniami praca. Pierwsza rzecz, jakiej musimy się nauczyć, żeby wykonać dobrze te ćwiczenia, to nauka utrzymania napięcia tutaj w okolicy brzucha. I y, mogę Cię prosić, żebyś Ty się położyła? Nie wiem, czy w jodze, ja się nie znam na jodze, nie wiem, czy w jodze coś takiego się y, stosuje.
Nie chcę powiedzieć.
W każdym razie kładziemy się na brzuchu i y, na plecach, czyli w leżeniu tyłem.
Na brzuchu.
Y, I rzecz, którą musimy wykonać jest, y, tutaj kończą się żebra. Tutaj mamy spojenie łonowe, więc próbujemy jakby przyciągnąć te dwa miejsca do siebie, skracając tutaj brzuch i leciutkie napięcie wtedy wywołujemy. To nie ma być wcią...
Czyli podciąganie, podciąganie kości ogonowej.
nie, nie, wcią... nie wciągamy brzuch. O, właśnie, może być takiego.
No to w jodze właśnie przede wszystkim stosujemy właśnie podciąganie kości ogonowej, czyli
Hmm? Czyli nie chodzi o wciągnięcie brzucha, tylko żeby wywołać to napięcie zbliżeniem tych dwóch punktów do siebie. To ma być delikatne na trzydzieści do czterdziestu procent możliwości wykonania tego, tego ruchu. I przy wszystkich tych ćwiczeniach pierwszą rzeczą, którą, y, którą powinniśmy y, wykonać, jest właśnie wyko- wykona- spowodowanie tego napięcia, zbliżenie tych dwóch okolic do siebie. I wtedy dopiero zaczynamy wykonywać ćwiczenia, które dotyczą odcinka lędźwiowego kręgosłupa, bo wtedy aktywizujemy mięśnie, które będą, e, będą go nam stabilizować. I ćwiczenia w leżeniu, w leżeniu tyłem zaczniemy od tego, że wywołamy właśnie, spróbujemy sobie napiąć tą okolicę na te trzydzieści do czterdziestu procent, zbliżając, podwijając tą kość ogonową. I pierwsza rzecz, jaką wykonamy, właśnie nogi zginamy pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Nie, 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 oparte o podłoże. I teraz tak, nie ruszając naszej, nie ruszając miednicy, próbujemy wykonać od, takie na zewnątrz odwiedzenie nogi do wewnątrz, tę rotację. Tak? Tylko pamiętamy o tym, żeby skupić się na tym, żeby stabilizować miednicę.
no to możemy się przytrzymać po prostu dłońmi.
Nawet można sobie chwycić, żeby poczuć to, czy ona się rusza, czy nie. Ona ma leżeć na podłożu cały czas. I to ćwiczenie wykonujemy powoli. Skupiamy się na tym, żeby nie, nie, nie kulać, nie rotować się tutaj w obrębie, obrębie, yy, obrębie miednicy. Bo to wymaga właśnie nie tyle jakiejś siły, tylko precyzji, skupienia się na tym. Ale myślę, że osobom, które ćwiczą jogę, to przyjdzie z łatwością, bo yy, czują swoje ciało lepiej.
To jest pierwsza rzecz. Drugą rzecz, tak jak wykonywaliśmy tutaj wcześniej, jak była ta sesja, obie nogi łączymy ze sobą, kończyny dolne, i próbujemy to samo, tylko właśnie teraz już łopatki zostają przyklejone i na boki odwracać. Łopatki przyklejone i całe odwracamy całe na bok. Głowa zostaje. I też pilnujemy tego, żeby było napięcie cały czas, żeby nasze łopatki były przyklejone. Myślimy właśnie o tym ułożeniu tego tułowia i powoli wykonujemy właśnie ćwiczenie, żeby te nogi na boki były. Teraz jedna noga pozostaje w zgięciu. Prawą nogę prostujemy. Lekko nad ziemią zostaje ona uniesiona. Wytrzymujemy w ten sposób przez pięć sekund. Zginamy ją i opieramy. Zginamy, opieramy o podłoże. Teraz y, y, utrudnieniem tego ćwiczenia jest y, wykonanie takiej y, serii tych ruchów. Wróć. Y, prostujemy nogę w kolano. Nie. Kolano zostaje. Wróć do pozycji wyjściowej. Kolano zostaje, prostujesz nogę pod udzie. Zostajesz tak. Teraz idziesz na dół. Wytrzymujesz przez pięć sekund. Wracasz w górę, żeby kolana były na równym poziomie. Zginasz pod udzie i wracasz do tej pozycji. Czy to zostało mniej więcej? Tak. Taki ruch. Tylko to ma być wykonane z napięciem mięśni, czyli ze zbliżeniem do siebie spojenia łonowego i tutaj końca żeber mostka. Powoli i z utrzymaniem tego napięcia tutaj na dole.